Było kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie. Wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili, chociaż był wyjątek. Pewna pani w pierwszym rzędzie wszystko miała za nic. Nawet to, że śpiewak śpiewał tylko dla tej pani. I gdy rozum tracił dla niej, śmiała się, klaskała, klaskała. W drugim akcie śpiewak śpiewał znacznie już rozważniej. Owa pani była jednak ciągle niepoważna, aż do chwili, kiedy nagle, nagle wśród pokazu padły słowa. Nie dokazuj, Kasia, nie dokazuj, przecież nie jest ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego lód. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego lód. Innym razem zaproszony byłem na wernisaż, na wystawę późną nocą w głębokich piwnicach. Żadnego obrazu to nie ma. Czy to były płótna mistrza Jana, czy Kantego, które tutaj ukradli? Były tam obrazy wielkie, płótna kolorowe, z nieskromnymi kobietami, szkice nastrojowe. Całe szczęście, że naturą martwą jednak były. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego lód. Nie dokazuj, miła, nie dokazuj, przecież nie jest ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu stopisz serca mego lód. Była również pewna chwila, której nie zapomnę. Był raz wieczór rozmarzony i nadzieje płonne przez dziewczynę z końca sali, podobną do róży, której taniec w sercu moim święty spokój zburzył. Wtedy zdarzył się przedziwny, niezwykły wypadek. Sam już nie wiem, jak to było, trudno opowiadać. Jedno tylko dziś pamiętam, jak jej zaśpiewałem. I teraz śpiewamy sobie razem. Usta milczą, dusza śpiewa. Uwaga. I usta milczą, dusza śpiewa. Kochaj mnie. Usta Pieśń rozbrzmiewa. A dziewczyna nie słuchała, tańcem już zajęta. W tańcu komuś zaśpiewała to, co tak pamiętam. Nie dokazuj, miły, nie dokazuj. Przecież nie jest z ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miły, nie od razu, nie od razu zrobisz serca mego lód szybciej. Nie dokazuj, miły, nie dokazuj, przecież nie jest ciebie znowu taki cud. Nie od razu, miła, nie od razu, nie od razu zrobisz serca mego lód szybciej. Tabadam, dam, dam, tabadam, dam, dam, tabadam, dam, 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 dam.